Ludzie przychodzą, że ci, którzy chcą pomocy i ci, którzy chcą pomagać.
Co łączy ludzi? Życzliwość, działanie dla drugiego człowieka.
Chcieć spotkać się, komunikować z innymi ludźmi z różnych krajów, nauczyć się czemuś nowemu, poznać innych ludzi, cieka- ciekawych ludzi,
Jeszcze ostatnio było fajnie, nie jak byliśmy i robiliśmy taki wielki, wielki plakacik.
Wszystkich łączy ciekawość. O, tak można to nazwać, ciekawość.
zrobić coś, co nikiedyś się nie robił.
Na przykład przez to, że zaczęłam prowadzić tutaj klub książki, to y, też y, przyszły tutaj y, panie i panowie, którzy, którzy byli otwarci na to, że no, chcieli ze mną na temat tych książek rozmawiać i mam z nimi bardzo fajne doświadczenia.
Patrząc na dorosłych, to nie wiem, raczej na pewno tak, bo jakby nie łączyło ich coś, to by nie przychodzili, ale patrząc na dzieci, to, bo chyba te są mi najbliższe, to chyba naj, najlepiej się bawią.
Te motywacje są bardzo różne, że ktoś tu przychodzi po to, żeby e, po prostu podziałać, zrobić coś, e, co go interesuje. Ktoś inny przychodzi po to, żeby pobyć wśród ludzi. Myślę, że to jest e, bardzo indywidualne, ale że właśnie bardzo różne potrzeby e, znajdują tutaj zaspokojenie.
Ja, ja ci powiem, ja ci opowiem. Ja mam od dwóch lat przyjaciółkę, Ukrainkę, z którą się tutaj zapoznałam na takich spotkaniach integracyjnych. Był, był taki program, który trwał tam chyba dziewięć miesięcy. I ja się z nią tak zaprzyjaźniłam, że ja raz w tygodniu we wtorki od godziny dwunastej do pierwszej z nią...
Do trzynastej, tak?
No, no, no dobra, no pierwsza czy trzynasta to to samo.
Od dwunastej do trzynastej, no do, a może do pierwszej w nocy sobie pomyślą, że jesteś z nią.
Aha.
<laughs> To trzeba, wiesz.
Spotykam się z nią raz w tygodniu i już śmiało mogę powiedzieć, że to moja przyjaciółka, chociaż jest ode mnie i od ciebie pewnie nawet młodsza. <laughs>
Myślę, że ludzie, którzy tutaj przychodzą, są otwarci na poznawanie innych, więc to jest też taki plus, jeśli chodzi o właśnie tego, że każdy tu może przyjść, nikogo nie znać, a poznać innych dzięki właśnie temu, że ludzie są nastawieni na poznawanie się w tym miejscu.
Żeby Dom Sąsiedzki cały czas się rozwijał tak samo jak się teraz rozwija, żeby istniał jak najdłużej. To są moje życzenia.
Żeby byli. Cały czas byli, albo żeby się zmieniali, ale tylko na lepsze.
No to zdrowia, szczęścia, żeby to miejsce Kaliszanie uznali jako swój drugi dom, częściej tu zawitali i korzystali z tego, co daje Dom Sąsiedzki, bo wiele osób mówi, że w Kaliszu nic się nie dzieje, ale kiedy się dzieje, to oczywiście siedzą w domach, zamiast przyjść do domu, z domu do domu i spędzić wspólnie czas.